W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. W tę świętą niedzielę Zmartwychwstania widzimy, że Pan Jezus tak kierował już po swoim odejściu widzialnym od swoich uczniów wydarzeniami, by nie pozostawić ich samymi. Niewiasty, które przybyły do grobu, otrzymały wielką łaskę dowiedzenia się o zmartwychwstaniu Pańskim z Marią Magdaleną na czele, dlatego że chciały wykonywać proste posługi, które były zwyczajem żydowskim. Chciały zająć się ciałem Chrystusa, chciały w pierwszym dniu tygodnia, który był wtedy roboczy, niedziela, i Pan Bóg nagrodził im to w nieprawdopodobny wręcz sposób. Święta Maria Magdalena i jej towarzyszki stały się tymi, które, można powiedzieć, stały się apostołkami wieści o zmartwychwstaniu Pańskim. To one zostały posłane przez anioła do uczniów i świętego Piotra. Bardzo ciekawe jest to, że uczniowie i Piotr zostali oddzielnie wymienieni, jako że Piotr już wtedy był przeznaczony, by stać się głową Kościoła, by stać się przywódcą pozostałych apostołów i wszystkich uczniów, a tym samym również wszystkich wiernych. Chrystus, posyłając zatem anioła do uczniów i Piotra, chciał już wtedy zaznaczyć wyraźnie, że Piotr jest tym, który będzie przewodzić, który będzie organizował Kościół i który będzie wymieniany z osobna. I tak powstał Kościół katolicki. Kościół katolicki jest tym Kościołem, który założył nasz Pan Jezus Chrystus. Jest Jego ciałem i krwią, jest Jego duszą, jest mistycznym ciałem naszego Pana Jezusa Chrystusa. I święty Piotr wraz z prawdziwymi jego następcami jest prawdziwie namiestnikiem Chrystusa, a więc ma Jego władzę, ma Jego moc, ma władzę rozkazywać, rządzić Kościołem i dekretować i ogłaszać prawdy wiary, ale również wykluczać z Kościoła, rzucać anatemy i klątwy, ekskomuniki i potępiać błędy i herezje, tak żeby nauka naszego Pana Jezusa Chrystusa aż do końca czasów została w czystości swojej zachowana. I taka jest robota świętego Piotra. Święty Piotr i jego następcy mają pracę, mają dzieło do wykonania. Do tego zostali najęci, wyznaczeni przez naszego Pana Jezusa Chrystusa. I żaden z nich, żaden z następców świętego Piotra, który jest prawdziwym następcą świętego Piotra i prawdziwym namiestnikiem Chrystusa, nie może z definicji w kwestiach dogmatycznych, gdy zobowiązuje cały Kościół do wierzenia, podać nic takiego, co byłoby szkodliwe dla wiary. Tak samo nie może dekretować dyscypliny, która byłaby szkodliwa dla zbawienia wiecznego, nie może Na przykład zatwierdzić reguły zakonnej, która by nie prowadziła do nieba. Papież, który by się temu sprzeciwiał, byłby fałszywym papieżem, byłby kimś, kogo wyznaczył na jego urząd raczej sam diabeł niż nasz Pan Jezus Chrystus. Papież, który by używał tego imienia i prowadził ludzi do piekła, mącąc ludziom w głowach w sprawach wiary, nie byłby prawdziwym papieżem. Złamałby tę zasadę, dla której papiestwo zostało ustanowione. Pan Jezus Chrystus nie myślał, nie planował nieracjonalnie. On wiedział, że ten urząd, który ustanowił, był po to, ażeby jego Kościół mógł trwać aż do końca świata, żeby wiara była zachowana. A do tego trzeba hierarchii, która by tego pilnowała, i najwyższego pasterza, który by mógł strzec owieczki przed trucizną. A herezja i błąd są najgorszymi truciznami, bo zatruwają duszę, powodują śmierć duszy i w ostateczności wieczne potępienie, zamącenie umysłów, zamącenie serc, dusz i w ostateczności odpadnięcie od Chrystusa, od świętego ciała Kościoła również i w końcu wieczną, wieczną śmierć. Dlatego musimy mieć koniecznie nabożeństwo do świętego Piotra i do papiestwa jako takiego, odrzucać wszystkie te neogalikańskie i starokatolickie twierdzenia błędnowierców, którzy twierdzą, że można zbawić się odrzucając konsekwentnie orzeczenia tego, kto się uznaje za papieża, tego, kto i odrzucając wszystkie jego dekrety, nie będąc mu posłusznym. Nie znaczy to, że my w dzisiejszych czasach, kiedy nie ma widzialnej głowy Kościoła, nie możemy być nieposłuszni. Dzisiaj zwłaszcza musimy być bardzo uwrażliwieni na to, by posłuszeństwo było przez nas praktykowane jak najlepiej. Posłuszeństwo wszystkim artykułom wiary, całej świętej wierze katolickiej, wszystkiemu temu, co zawarte jest w katechizmach. Ale że wiemy, że są tu pewne niebezpieczeństwa interpretacyjne, jest wielu takich przewrotnych ludzi, którzy wykorzystując naiwność większości chyba wiernych, czy też niewiedzę, chce mącić w głowie. Zaufajmy tym kapłanom i duchownym, którzy wiedzą, jak interpretować wszystko to, co papieże dawnych wieków do Piusa XII włącznie postanowili. Prośmy Najświętszą Marię Pannę, by zachowała naszą wiarę nieskalaną, byśmy aż do kresu naszych dni byli wiernymi rzymskimi katolikami, zachowującymi jednocześnie nasze dusze w stanie łaski uświęcającej. Jak gdyby nam się zdarzyło nieszczęście upaść w grzech śmiertelny, utracić niewinność, byśmy od razu żałowali z całego serca, z całej duszy za grzech śmiertelny i jeżeli tylko mamy taką możliwość, to jak tylko się da, szybko podążyli do spowiedzi świętej, w której można obmyć swoją duszę z grzechu śmiertelnego. Po to Chrystus zmartwychwstał, zwyciężając uprzednio śmierć i szatana na swoim krzyżu świętym, żebyśmy mieli zbawienie i zbawienie w obfitości. Copiosa apud eum redemptio, obfite u Niego odkupienie, to jest motto zakonu redemptorystów zwzięte z Pisma Świętego. Obfite jest u Niego odkupienie. I bardzo by było szkoda, gdyby to odkupienie nie było dla nas efektywne. Postarajmy się naszemu Panu Jezusowi Chrystusowi w ten święty dzień zmartwychwstania solennie obiecać, że będziemy chrzest święty traktować poważnie i obietnicę Chrztu Świętego, że poczujemy się zobowiązani również na zewnątrz świadczyć o zmartwychwstałym Chrystusie odważnie, bez jakichkolwiek kompromisów z wrogami wiary, a w dzisiejszych czasach przede wszystkim są to moderniści, jako że są tymi wilkami w owczej skórze, przebierają się za przyjaciół, przebierają się za pasterzy po to, by umniejszyć trzodę pańską, by umniejszyć to stado, które Jezus Chrystus odkupił swoją przenajdroższą krwią. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Matko Boża, Wspomożycielko wiernych. Święty Piotrze.